O, dzień dobry, mamo.
Donuś, dobrze, że jesteś.
Jill, poznaj moją mamę.
Twoją mamę? Czy ja tu jestem już cały miesiąc?
Mamo, poznaję panią Bębenek.
Miło panią poznać.
Dzień dobry, pani Bębenek.
Dzień dobry.
Pani też tu mieszka?
Wie pani, ja tuż, tuż obok mieszkam, bo ja wpadłam do Dona, bo wie pani, nie mogłam tej, no, bluzki zapiąć.
Właśnie widzę. A gdzie jest ta pani bluzka?
Tutaj gdzieś jest. Gdzieś, o, jest. Widzi pani, bo tutaj te guziki, nie da się ich samemu zapiąć i musiałam poprosić Dona.
Masz, ubierz się.
Dobra, mama, co ty tutaj robisz? Co tam umawialiśmy się, tak miałeś być dopiero za miesiąc, no.
Byłam w pobliżu.
Mamo, nie, ty byłaś albo w Arkadii, albo w Galerii Mokotów, a tutaj jest ulica Ząbkowska, czyli druga strona Wisły.
Donuś. Donuś, kupiłam ci nowe koszule, zobacz. Pomyślałam, że będziesz miał je szybciej, jeśli sama ci je dostarczę.
Mamo, nie, kupiłaś mnie po to, żeby mieć pretekst, żeby przyjechać tutaj i mnie sprawdzić, no.
Donek.
Przepraszam, przepraszam, najmocniej mogłaby pani? Don, trzymaj.
Więc co, ty wolisz to? Niż własny dom?
Właśnie tak.
Aj, Paryż to to nie jest.
No nie, mamo, tutaj jest Praga.
Proszę bardzo. Mhm. I co tu jadasz? Na podłodze?
No, zrobiliśmy sobie taki...
Mamo, ale w ogóle jedzenie na podłodze jest super.
Super, no.
Powinnaś kiedyś spróbować, jest takie mega, wiesz, wyzwalające.
A skąd są te meble?
Część tutaj była, część wziąłem z rupieciarni.
O, nie mów mi, które są skąd, sama zgadnę. A tam? Co tam jest?
Mamo, nie wiem, na co patrzysz.
A, to moje mieszkanie.
Nie przyszło pani do głowy, żeby zatrudnić sprzątaczkę?
Nie, skądże, wie pani, sama sobie radzę. Jestem bałaganiarą, to fakt, ale wie pani, nie brudasem. No a jest różnica chyba między bałaganem a brudem.
A to co takiego?
Mamo, nie wiem, na co patrzysz.
Chodzi o twoje łóżko.
To jest moje łóżko.
Ekstra jest, no nie?
Naprawdę tutaj śpisz?
Jak niemowlę.
A co będzie, jak spadniesz?
Wrócę po drabinie.
Gdzie trzymasz ubrania?
W łazience jest szafa i bieliźniarka.
O, a łazienka?
Pod łóżkiem.
O, oczywiście, jak żeby inaczej.
Ty miałeś świętą rację.
Z czym?
No to sytuacja ona nigdy nie miała, aż dziw, że miała ciebie. W ogóle dlaczego ty mnie przedstawiłeś jako panią Bębenek?
No pani Bębenek brzmi jakoś, nie wiem, ważniej, poważniej. No spanikowałem.
Co ona tam robi?
Sprawdza kanalizację. Ma hopla na punkcie kanalizacji!
Skąd wiedziałeś, że to twoja matka, kiedy tu weszła? Zrobiła to bezszelestnie.
Po zapachu.
Jakim zapachu?
Nazywa się Numero Dis. Wlewa na siebie pół flakonu i zawsze wiem, kiedy jest w pobliżu.
Faktycznie.
<laughs>
<laughs> Ej, co ona tam robi?
Teraz sprawdzę, czy mam wystarczająco dużo bielizny i skarpetek. No, ma hopla na punkcie skarpetek i bielizny. <laughs> Tak naprawdę to zbiera dowody przeciwko mnie, żeby mnie zmusić do powrotu do domu. Już myślałem, że wejdzie tutaj, no i powie, że no nic, tylko siąść i płakać.
Słuchaj, jeszcze nie skończyła. Na pewno to powie.
Nie? Nie, jakby miała powiedzieć, to już by to dawno zrobiła z nami na pewno.
O co zakład, że powie? Załóżmy się o kolację. Jeśli nie powie, to jemy u ciebie i ty stawiasz, a jeśli powie, to ja stawiam i jemy u mnie.
<laughs> Pasuje, ale możesz już iść po zakupy.
To się nazywa łazienka. Nie dziwię się, że trzymasz ją pod łóżkiem.
Już myślałem, że powiesz coś innego.
Och, Donuś, ja w ogóle jeszcze nie skończyłam. W ogóle nawet nie zaczęłam jeszcze mówić.
No to powiedz i miejmy to z głowy.
Synku, czy ja mogę być z tobą szczera?
Nie wiem, mamo, a możesz?
Jestem zaskoczona i jestem przerażona.
Kurde, przegrała. No, 7:30 może być?
Super.
Przecież w łazience nie ma nawet wanny.
Bo jest pod blatem.
A właśnie widzę. Nic, tylko siąść i płakać.
Hamburgery mogą być?
Mogą, ale co najmniej po dwa.
Poza tym ja nie mówię tylko o tej ruderze. No, myślę też o tobie. Jak ty wyglądasz? Schudłeś, zmizerniałeś.
Mamo, ja nie schudłem, tylko waży dokładnie tyle, ile jedenastolatek przy moim wzroście powinien. No.
Muszę zobaczyć, co ty jesz. Przecież tutaj nic nie ma. Oprócz sałaty i jabłka.
A gdzie to jabłko?
Za sałatą.
A, wiedziałem, że jest jeszcze jedno.
Proszę mi powiedzieć, gdzie jest pan Bębenek?
A kto to jest pan Bębenek?
Myślałam, że pani mąż.
A, <laughs> Jacek, no tak. A nie wiem, wie pani co? Ostatni raz widziałam go przed Burger Kingiem w Sopocie, a po co?
Nie, nic, nic. Po prostu chciałam wiedzieć, jaki jest pani stan cywilny.
A, nie, żaden, żaden jest.
Jill się rozwiodła.
Tak. Ile pani ma lat?
19.
19? Już zdążyła pani wyjść za mąż i się rozwieść?
No, jak pani myśli, chyba powinna mieć prawa wyborcze, no nie?
Nawet bierne. A jak długo, długo była pani mężatką?
6 dni.
A siódmego dnia pani odpoczywała?
Nie zerwałam. Muszę lecieć, mam casting.
Powodzenia.
Jaki casting? Do sztuki.
Do sztuki ofowej.
Pytałam pani Bębenek.
Do sztuki w Offowym Teatrze przy Dworcu Wschodnim.
Naprawdę? Więc jest pani aktorką?
A mogłam panią w czymś podziwiać? Poza tą bielizną oczywiście.
Wie pani co, no wątpię. Chyba że była pani w mojej podstawówce w Gdańsku, bo tam grałam na przykład, o, grałam 6 postaci w Balladynie. Hurdziewic, pierwszego posła, Pazia.
Jasne.
I jakiś rok temu zagrałam w telewizyjnej reklamie Panacinu.
Panacin, co to jest?
No wie pani, takie coś na zgagę.
Nie, nie wiem. Wśród miliona moich problemów nie ma zgagi.
No patrz, no niektórzy to jednak mają lepiej niż inni.
Czy pani mama wie, gdzie pani przebywa?
No przecież.
I aprobuje pani sposób życia?
A w jaki sposób ja żyję?
Dobra, mamo, co ty? Dochodzenie prowadzisz, czy co?
Doneczku, ja jestem przekonana, że pani Bębenek chętnie odpowie na moich pytań. A co robi pani ojciec?
Który?
To ilu ich pani miała?
4. Jednego prawdziwego i 3 ojczymów.
O, to pani mama była czterokrotnie zamężna?
Jak na razie.
Więc pochodzi pani z rozbitej rodziny.
Z kilku rozbitych.
Rozumiem. I rozumiem, dlaczego pani mama tak często wychodziła za mąż.
Znaczy, no chyba lubi, to znaczy lubi wychodzić za mąż, ale najwyraźniej nie lubi być zamężna. <laughs> Muszę lecieć, mam ten casting.
Pa, powodzenia. Pamiętaj, 7:30.
Pamiętam.
Co tutaj będzie o 7:30?
Jill i ja jemy kolację.
Pani Bębenek?
Tylko we dwoje, mamo.
Coś pani zostawiła.
O, jak dobrze, dziękuję bardzo.
Co to?
Włosy Wiki.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.